Cebula, przeciwwskazania. Może nam się wydawać, że są jakieś przeciwwskazania przy stosowaniu, jedzeniu cebuli, ale ponieważ ta cebula ma szereg porządnych, dużych właściwości prozdrowotnych, wspierających nasz organizm, to te wszystkie substancje, które to powodują, mogą również powodować pewne problemy, mogą niejako kłócić się z, niekiedy, z niektórymi sytuacjami w naszym ciele, z chorobami. Te właściwości zdrowotne, lecznicze są wymienione na jednym z moich materiałów. Zapraszam na mój kanał. Ale jakie mogą być przeciwwskazania przy stosowaniu cebuli? Pierwszą z takich przeciwwskazań są poważne choroby układu pokarmowego, czy też choroby zapalenia jelit. Jeśli masz problemy z układem pokarmowym, jeśli ten układ pokarmowy twój nie działa w ten sposób, co trzeba, cebula w dużych ilościach, a nawet w mniejszych ilościach może powodować zwiększenie tego zagrożenia, niejako podsycenie tej choroby, ale tutaj, jeśli masz poważne problemy z układem pokarmowym, chodzisz do lekarza, leczysz się, zapytaj, czy ta cebula może stanowić dla ciebie zagrożenie. Kolejną grupą ludzi, którzy powinni przynajmniej ograniczyć to spożywanie tej cebuli, są osoby chore poważnie na wątrobę, czy też, na czy też mające chore nerki. Oni też powinni uważać na cebulę, zwłaszcza na zbyt dużą ilość tej cebuli w swojej diecie, żeby po prostu te właściwości cebuli nie odbiły się w sposób negatywny na tych dwóch bardzo ważnych organach. Cebula to też wzmocnienie możliwości wystąpienia zgagi, więc jeśli masz problemy z zgagą, uważaj na cebulę, uważaj, żeby mm, to nadmierne stosowanie cebuli nie spowodowało niejako zaognienia, wzmocnienia tego problemu. Kolejnym przeciwwskazaniem jest niewydolność serca. Cebula wpływa na nasze serce, na nasz układ naczyniowo-krwionośny i to działanie u chorych, u osób posiadających niewydolność serca może być na tyle duże, że przy nieodpowiedniej sytuacji może dojść do zagrożenia, do komplikacji, więc lepiej, jeśli masz niewydolność serca, przynajmniej ogranicz tą cebulę, a najlepiej spytaj się lekarza, co zrobić z tą cebulą. Pamiętajmy też, że cebula jest ciężkostrawna i może powodować problemy pokarmowe.
Ale to już do tej grupy należy zaliczyć bardzo dużo produktów. Dlaczego występują te przeciwwskazania? Dlaczego ta cebula może u niektórych osób powodować problemy? Co oczywiste, cebula ma działania prozdrowotne, więc te substancje znajdujące się w cebuli muszą mieć wpływ na nasze ciało. U osób zdrowych, u osób nie mających problemów zdrowotnych ten wpływ przeważnie jest pozytywny, ale jeśli ktoś jest chory, jeśli ten nasz organizm nie działa do końca tak, jak powinien, to te substancje mogą powodować niezbyt zdrowe objawy, mogą doprowadzać do komplikacji. Po prostu ten ich prozdrowotny, leczniczy wpływ może w tym przypadku być negatywny. Więc masz problemy z układem pokarmowym, z wątrobą, z nerkami, z sercem. Uważaj, lepiej spytać się lekarza, lepiej y, zapytać dziesięć razy, niż sobie zaszkodzić y, poprzez jedzenie, spożywanie czegoś takiego niby banalnego jak cebula. Dziękuję za uwagę, oceń, skomentuj. Jeśli chcesz, zasubskrybuj kanał, spójrz na inne materiały. Każda Twoja aktywność jest dla mnie ważna oraz dla kanału. Dziękuję za uwagę.